Najpierw oddam głos prezesowi mimo wszystko, który opowie o istocie tutaj tego projektu.
Prezesowi mimo wszystko.
Mimo wszystko.
Tak, projekt Fundacji Młoda Gieksa to nie jest nowy projekt o tyle, że o tym, że fundacja wokół spółki powstała. Informowaliśmy, spółka informowała już jakiś czas temu, więc to, że została powołana fundacja, to żadna nowość. Natomiast nowością jest to, że fundacja tak naprawdę rozpoczyna w chwili obecnej funkcjonowanie, rozpoczyna swoją działalność. Chcielibyśmy, by ta fundacja w jak największym stopniu odciążyła czy przejęła od spółki nadzór, prowadzenie drużyn młodzieżowych, tych, które są na chwilę obecną pod spółką. Chcielibyśmy, żeby ten projekt się oczywiście rozwijał. Ja się bardzo cieszę, że udało mi się przekonać te dwie osoby, które są po mojej prawej stronie. W szczególności mogę sobie dzisiaj tak z sympatią w głosie powiedzieć kolego prezesie do Jana Furtoka i bardzo się cieszę z tej sytuacji, że kolega Jan się zgodził na to. Cieszę się także, że oprócz tego doświadczenia, które tutaj symbolizuje Janek, jest z nami też Tomek Rogalski, osoba, która, on się sam przedstawi, nie będę tutaj, bo może pomylę się w czymś albo nie. Jest to osoba, która oprócz tego doświadczenia Janka ma dać ten pokład młodości, młodzieńczej fantazji i werwy, więc to wszystko razem połączone ma gdzieś tam eksplodować. Fundacja jest pomysłem na to, żeby, jakby to obrazowo powiedzieć, na prowadzenie drużyn młodzieżowych, ale także na wyselekcjonowanie pewnych możliwości pozyskiwania dodatkowych źródeł finansowania na szkolenie młodzieży. Chcielibyśmy też w ten sposób, jak mówię obrazowo, wydzielić spośród tego wielkiego budżetu klubu taki osobny worek, który będzie się nazywał Młodzież i tam będą te pieniądze kumulowane i one będą przeznaczane na szkolenie młodzieży. Chcielibyśmy, żeby w tym obszarze szkolenia młodzieży nastąpiła większa samorządność, to znaczy nie tyle, że z poziomu prezesa spółki byłby jakiś nadzór nad tym szkoleniem, tylko ten nadzór byłby niżej, na poziomie fundacji. Ta fundacja by sama się jakby prowadziła w tym znaczeniu. A oczywiście nad zarządem jest Rada Fundacji. Rada Fundacji też ma swoje możliwości nadzorcze, ale mam nadzieję, że nie będzie musiała z nich korzystać. Ten pomysł, o którym mówię, to nie jest pomysł też jakiś innowacyjny, nowy, to nie jest taka sytuacja, że nagle my tutaj w GKS-ie wpadliśmy na jakiś genialny pomysł. Ten pomysł funkcjonuje w kilku klubach. My się nie boimy czerpać z dobrych wzorców. Patrzymy na to, co się dzieje w Górniku Zabrze, patrzymy na to, co się dzieje w Legii Warszawa, obserwujemy, co się dzieje w innych klubach i próbujemy gdzieś tam wyciągać też wnioski z tego, co wokół nas.
Pośród tych wszystkich elementów, które były do tej pory w temacie jakby funkcjonowania spółki, tych układania kolejnych klocków, ten klocek w postaci szkolenia młodzieży był troszeczkę na chwilę obecną może na boku. W chwili obecnej chcielibyśmy tę działkę mocno zacząć porządkować i stawiać na nogi. Mam nadzieję, że te dwie osoby wsparte innymi jeszcze dodatkowymi osobami pomogą na to, żeby to szkolenie młodzieży było takim naszym hasłem naczelnym i jednocześnie taką fajną wizytówką GKS. Dziękuję.
To może teraz Tomasz Rogalski kilka szczegółów przedstawi co do celów i samej fundacji.
I co do siebie.
Tak jest.
Co do siebie również.
Na wstępie na pewno chciałbym podziękować prezesowi i Radzie Fundacji za zaufanie, jaką nas obdarzyli. Na pewno postaramy się nie zawieść ich, a przede wszystkim naszej młodzieży, która jest bardzo liczna, zrzeszona wokół naszego klubu. Tak kilka słów o sobie, to od ponad 4 lat jestem trenerem tutaj w klubie GKS Katowice. Dodatkowo jestem też trenerem kadry Śląska, która w tym roku zdobyła jako jedyna z kadr Śląska medal Mistrzostw Polski, a od ponad pół roku pracuję w klubowym marketingu i myślę, że też dzięki postawie w marketingu dostałem szansę, aby zająć się też, aby moja funkcja spełniała też rolę tutaj marketingową, czyli na pewno wyjdziemy do młodzieży wszystkimi możliwymi sposobami. Wiadomo, teraz to są media społecznościowe i tutaj skupiam swoją działalność, oczywiście pozyskiwanie sponsorów, dotacji. Na pewno i to w zasadzie na pierwszym miejscu rozbudowa systemu szkolenia i tutaj, tak jak już prezes powiedział, będziemy wsparci jeszcze przez dodatkowe osoby. No i oczywiście współpraca z podmiotami zewnętrznymi, tak? Nie brakuje UKS-ów, klubów sportowych, stowarzyszeń, z którymi na pewno będziemy szerzej współpracować. Więc wszystkie takie szczegółowe informacje w miarę upływu czasu będziemy się starali tutaj Państwu przedstawiać. Za chwilę ruszymy na pewno ze stroną internetową i tam na bieżąco będziemy informować o tym, co po kolei i jakie działania przewidujemy stworzyć.
Dziękuję bardzo. Może tak na zakończenie prezes jeszcze jako osoba, która będzie czuwała nad funkcjonowaniem całej fundacji, także Panie Jasiu, zaproszę.
No, słuchajcie, ja chcę tylko tyle powiedzieć, że prezes już wszystko powiedział o fundacji i tak powiedział, że zostaje prezesem, nowe wyzwanie znowu.
Chcemy pobudzić przede wszystkim, pobudzić tą fundację, bo na jakiś okres nie działała praktycznie i o to nam chodzi, żeby to funkcjonowało wszystko profesjonalnie.
Ale cieszysz się z nowego wyzwania.
Dziękuję bardzo, także oddaję Państwu głos.
Wszystkie grupy młodzieżowe trafią do fundacji, czy część zostanie, nie wiem, na przykład w stowarzyszeniu, jak chcecie, jaka będzie struktura szkolenia młodzieży?
Grupy młodzieżowe, może ja, grupy młodzieżowe, bo ja jestem jakby fundatorem tej fundacji. Grupy młodzieżowe, które są w chwili obecnej pod spółką, będą nadzorowane prowadzone przez fundację, tak, wszystkie. Natomiast na jakiej zasadzie fundacja ułoży sobie współpracę z młodszymi rocznikami, to już pozostaje kwestia rozwoju tej inicjatywy i decyzji już zarządu fundacji. Na pewno też nie jest tak, to już proszę jakby przyjąć to, no też nie jest tak, że my nagle ogłaszamy, że nie, od 1 stycznia prowadzimy szkolenie we wszystkich możliwych rocznikach i nagle tutaj od początku robimy wielki taki projekt. Raczej chcemy ten projekt rozwijać i żeby on ewoluował, niż tak, że od razu ogłaszamy wielkie, wielkie przejęcie.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania w tym temacie?
Maciej Bel, Gazeta Wyborcza. Ja mam <clears throat> pytanie o dotychczasowe funkcje pana Jana Furtoka. Był prokurentem, doradcą zarządu. Czy w związku z objęciem nowych obowiązków coś się zmienia? Raz, a dwa, też mam pytanie o osobę pana Piotra Piekarczyka, który był koordynatorem szkolenia. Czy on będzie pracował w fundacji teraz, czy żegna się z klubem?
Jeżeli chodzi o pierwsze pytanie, to Jan Furtok był doradcą zarządu i pozostaje doradcą zarządu, bo ja bardzo sobie cenię zdanie Janka w temacie piłki nożnej i dlatego w życiu bym się nie pozbył takiej funkcji doradczej z klubu. To jest absolutnie wykluczone. Jeżeli chodzi o prokurenta w spółce, na chwilę obecną nie ma żadnych decyzji o tym, że miała nastąpić w tym zakresie zmiana. Jeżeli chodzi o Piotra Piekarczyka, Piotr Piekarczyk po wielu rozmowach, wielu naprawdę intensywnych rozmowach, wsparł ten projekt i będzie brał udział w budowie tego projektu.
I jeszcze, jeśli można, zapytam o finanse, bo pan prezes mówił o obciążeniu finansowym spółki.
Oni chyba nie użyłem takich słów, ale
Przepraszam.
okej, no.
Nie wiem, co teraz zrobić ze sobą, ale to postaram się na nowo zadać pytanie.
Śmiało.
Chodzi mi o to, w jakim stopniu fundacja może obciążyć finansowo spółkę, o jakiej skali pieniędzy mówimy. Znaczy, jakie jest do tej pory spółka miała wydatki na młodzież, mówiąc krótko.
To wszystko zależy oczywiście od tego, jak fundacja będzie działała, jak będzie prężnie działał zarząd fundacji, bo oczywiście, tak jest przynajmniej moje zdanie, jest jakaś grupa partnerów, która będzie chciało dawać pieniądze z przeznaczeniem na młodzież i to jest zadanie na pewno zarządu fundacji, żeby takich partnerów pozyskiwać. Jeżeli zaś chodzi o Bieżące funkcjonowanie fundacji, to nie ma takiej decyzji, żeby spółka się teraz absolutnie odcięła i zrzuciła tylko te koszty na fundację. Spółka także będzie brała udział i partycypowała w kosztach utrzymania tych grup młodzieżowych. Natomiast licząc na te środki od partnerów zewnętrznych, licząc na możliwość startowania w rozmaitych konkursach dotacyjnych, liczymy na to, że te działania spowodują zmniejszenie kosztów, które na chwilę obecną spółka na szkolenie młodzieży przeznacza.
A jakie to koszty fundacji?
Adekwatne do osiąganych przez młodzież wyników. Chyba że pan redaktor liczy na słupki, to przygotuje się następnym razem, będziemy po pozycjach szli.
To jeszcze o jedną rzecz zapytam. Padło tutaj takie słowo, które ostatnio robi dużą karierę, jeśli chodzi o młodzież, czyli słowo akademia. Fundacja chce stworzyć szyld Akademii Piłkarskiej Młodzieży, czy to nie jest niezbędne do szczęścia?
Nie wiem, bo ja tak cały czas odpowiadam jako fundator, może ktoś z zarządu by się wypowiedział. Jak mówię, proszę tylko jedną rzecz zrozumieć. To jest dzisiejszy dzień, to jest początek tego projektu. To nie jest tak, że mamy już wszystko rozpisane na czynniki pierwsze i tylko będziemy sobie datami szli, co się będzie działo. Mamy pewien pomysł, pewien projekt, który rozpoczynamy. Czy powołamy akademię, czy nie, myślę, że tu zarząd będzie już decydował, a na pewno fundator do tego nie będzie się angażował. Więc jeżeli, nie wiem, Tomku?
Znaczy, dokładnie tak jak powiedział pan prezes, dzisiaj powołujemy fundację, która ma wesprzeć młodzież i rozwinąć, jeżeli będzie to konieczne, a patrząc na jakieś standardy, które zaczynają przyjmować kluby i polskie, i wiadomo, standardy przyszły z zagranicy, jak najbardziej brane pod uwagę jest stworzenie akademii. Myślę, że bardziej chodzi tutaj o nazwę, tak? Bo tak jak występuje to w Górniku Zabrze, nazywa się Fundacja Akademia Piłkarska Górnik Zabrze, więc również działa to na zasadzie fundacji. Zostało dodane słowo Akademia Piłkarska. Zastanowimy się nad tym, czy po prostu takie słowo też dodamy, ale prosimy jeszcze o chwilkę czasu, przeanalizujemy wszystko i będziemy działać w tym temacie.
Darek Leśnikowski ze Sportu, zapytam panów prezesów, jaki jest dzisiaj bilans otwarcia? Ile tych grup w pierwszej fazie na dzień dobry zostanie jakby objętych programem?
Tak. Tak jak powiedział tutaj już na początku prezes, czyli wszystkie roczniki, które są pod spółką, czyli od rocznika 2000 do rocznika 2000, do rocznika 95.
Ja mam pytanie o roczniki, które są tak zwane starym stowarzyszeniem. Czy istnieje coś podmiot? I padło tutaj słowo też unifikacji. Czy w końcu doczekamy się jednolitego szkolenia młodzieży pod jednym podmiotem, który będzie właśnie Akademia czy fundacja?
Naszym celem na pewno jest działanie na rzecz tej młodzieży, o której wcześniej mówiłem i tak jak słusznie zauważyłeś, to będziemy działać, żeby ta unifikacja, nie wiem, padło słowo unifikacja, bardzo możliwe, nastąpiła, ale na pewno nie będzie to proces, tak jak prezes wcześniej powiedział, że w styczniu jest wszystko, naprawdę to są długie, myślę, i ciężkie rozmowy z naszymi partnerami i pomału, stopniowo, krok po kroku będziemy działać na rzecz tego, żeby, tak jak powiedziałeś, zunifikować tutaj cały system szkolenia.
Ja się różnych słów nie słyszałem dzisiaj, więc...
Przed nami dużo pracy, zakasamy rękawy i no już bierzemy się ostro do roboty, bo na pewno katowicka młodzież zasługuje na to, żeby być doceniona i żeby w jak najlepszych warunkach móc się rozwijać. Za chwilę na tym miejscu zasiądzie trener Moskal, więc no naszym zadaniem na pewno jest, aby dostarczyć trenerowi jak najlepszych zawodników i tak jak to się dzieje do tej pory, kilku z nich występuje w pierwszej drużynie. Była z nich pociecha dla kibiców i dla trenera pierwszego zespołu.
Ja chciałem tylko uzupełnić, bo tam było wprost pytanie o tak zwane stare stowarzyszenie i wiem, że to jakieś tam może emocje wzbudzać, ale wśród tych partnerów do rozmów też jest stare stowarzyszenie.